Cześć. Cześć kochani. To ja Firanki dwa dwa i ogólnie chciałem chwilę pogadać o tym, że nie idzie już nam y, tak dobrze jak kiedyś, bo kiedyś jak nagrałem na podbabka kamień albo te takie ludziki co chodziły, to mieliśmy wiel- bardzo dużo wyświetleń pod filmikiem. osiem, pięć tysięcy, a nawet czternaście pod jednym shortem. A teraz już tego nie ma, więc może dużo ludzi jeszcze nie wie, że ja wróciłem już na kanał, ale nawet jak robię przerwy trochę od tych shortów, to cały czas nagrywam te i będę nagrywał. Musicie po prostu mi dać, mm, musicie mi zaproponować jakiś fajny, y, fajny pomysł na filmik. I wtedy ja mm, będę nagrywał te filmiki, jak, jakie wy chcecie, nie? Bo jak, wie, jak wiecie, że nie mam pomysłu, bo, bo jak wy nie piszecie komentarzy, to ja nie wiem, co was interesuje, co ten, a potem nie mam zasięgów i więc mogę nagrywać znowu te takie ludziki, mogę nagrywać jakieś shorty albo moje reakcje, albo nie wiem ogólnie. Musicie dać mi znać, co chcecie, żeby, żebym, żebym nagrywał. Może jakieś live'y, może jakieś gry. A ja, a ja będę słuchał, bo kiedyś to nam tak dobrze szło, na przykład e, było tak, że mieliśmy pod shortem, po godzinie na, na wstawienie go mieliśmy już tysiąc wyświetleń. No i właśnie. To jest też takie dziwne, bo ja też nagrywam te, te figurki czasami i teraz jest o wiele mniej tych, tych mm, wyświetleń. Wtedy, pod jednym, jak nagrałem Babka Kamień, to dostałem sto trzydzieści cztery nowe subskrypcje. A teraz albo ktoś po prostu kilka osób zasubuje, albo po prostu no, no bo mam sześćset siedemnaście i nagle jest sześćset piętnaście. No to trochę to musicie mi dać, yy, powiedzieć mi, co, co was interesuje, a ja będę was słuchał i będę was nagrywał. Będę to nagrywał, po prostu, bo ja nie wiem, co wy chcecie oglądać. Nie wiem nic, nie? Więc musicie po prostu mi powiedzieć, co, co mam nagrywać. I wtedy, i mam nadzieję, że wtedy będę miał więcej wyświetleń, lajków i subów.
Nie zm- nie zmuszam was do ogólnie subskrybowania kanału. Jeżeli po prostu nie podoba wam się to, co tworzę, to nie musicie mnie subskrybować, ale byłoby mi bardzo miło z tego powodu. Po prostu... Oj, tutaj światło jakieś. O. Po prostu bardzo bym chciał y, mieć więcej subskrypcji, bo na przykład tysiąc, chociaż teraz to tylko kilka subskrypcji więcej. Wtedy miałem pięćdziesiąt więcej subskrypcji, nawet sto. Wtedy mi bardzo dobrze szło, a teraz już tak nie. Nie chcę, żeby kanał się zawalił i mam nadzieję, że po prostu będziecie chętniej oglądać moje filmiki niż teraz, bo kiedyś było to... Kiedyś słabiej chyba tworzyłem nawet te filmiki. Bo wtedy byłem młodszy, miałem taki... Inaczej mówiłem w ogóle. A teraz jestem już starszy i... I wydaje mi się, że lepiej tworzę te filmiki niż kiedyś. Więc mam nadzieję, że, że po prostu zrozumiecie mnie i, i będziecie mnie wspierać i po prostu chciałbym mieć po prostu więcej wyświetleń ogólnie. Bo mamy o, o wiele mniej zasięgów niż ten, yy, niż kiedyś, więc bym ogólnie bym chciał, żebyśmy yy, musicie po prostu mi napisać to, co lubicie. Wtedy ja obiecuję, że będę was, wam to nagrywał. Tak? I ten, kto będzie miał pod jakimś komentarzem najwięcej lajków, to będę, będę wtedy nagrywał to. Ok? Ale piszcie śmiało te komentarze, bo ogólnie dostaję bardzo mało tych komentarzy. Ogólnie ja, ja bardzo lubię komentować i, i jak dostaję komentarz, to zawsze lajkuję, zawsze serduszko daję, więc, yy, więc możecie chętnie pisać coś w komentarzu. Ja lubię odpowiadać na wasze komentarze. I nawet jakbym miał, nie wiem, pięćset komentarzy, to bym nawet siedział i lajkował wasze komentarze. Więc, więc to pa. Mam nadzieję, że nasz kanał będzie jak, jak kiedyś i będziemy mieli takie zasięgi jak kiedyś. No. Więc do zobaczenia. Siemano.